Co z tymi medalami się dzieje? One mają jakieś wyjątkowe miejsce u pani w domu?
Mają wyjątkowe miejsce, ale bo muszę powiedzieć, że to są wyjątkowo śliczne medale. Naprawdę, proszę zobaczyć i takie e, regionalne jakieś barwy i to te medale są takie kolorowe i przez to są no, m- bliskie mojemu sercu, tak jak oczywiście cała idea biegu po nowe życie.
No właśnie, myśmy sobie trochę porozmawiali, zanim weszliśmy na antenę i pani powiedziała, że bieg po nowe życie to jest wyjątkowe wydarzenie, bo można tu spotkać osoby, które są po przeszczepach i można spotkać profesorów, które, profesorów, którzy dokonywali tych wyjątkowych rzeczy. Jest tutaj atmosfera, której nie spotkamy nigdzie indziej, prawda?
Jest atmosfera bardzo wielkiej życzliwości, takiej przyjaźni, radości, wesołości, naprawdę. I nawet nam deszcz w tym w ogóle nie przeszkodził. Ja jestem po raz trzeci na biegu po nowe życie, drugi raz w Wilanowie, raz byłam w Wiśle. I y, tak jak mówiłam, widzę tutaj moich kolegów i koleżanki y, z pracy, ale również rozpoznaję twarze i lekarzy, i tak zwanych naszych przeszczepków.
Proszę mi powiedzieć, czemu temat transplantacji, transplantologii jest dla pani ważny?
Eee, no myślę, że zdrowie jest ważne, życie jest ważne. Cóż, mamy jedno życie, a, ale okazuje się, że możemy mieć kolejną szansę na to życie i to jest najważniejsze, szczególnie dla tych ludzi, którzy tego potrzebują. Ja mam taką dosyć osobistą też historię, ponieważ moja młodsza siostra również potrzebowała przeszczepu. No niestety odeszła, ale ja na biegu pozostałam.
Robi to także pani dla niej między innymi.
Tak.